Witajcie! Przywykliśmy do tego, by sądzić, że mamy kontrolę nad wszystkim. Od czasu do czasu natura przypomina nam jednak o swojej sile, a my tak naprawdę nie mamy nad nią kontroli. Możemy się jej tylko przyglądać. Witamy na kanale To Interesujące. Dziś opowiemy Wam o najbardziej niezwykłych i fascynujących zjawiskach przyrodniczych. Lodowe tsunami. W 2013 roku na brzegach jezior w Kanadzie i na północ od amerykańskiego stanu Minnesota miało miejsce niezwykłe zjawisko, które natychmiast nazwano lodowym tsunami. Mieszkańcy domów położonych nad brzegiem jezior najpierw usłyszeli dziwny hałas, a potem zobaczyli, jak masy lodu bardzo powoli suną w kierunku ich domów. Część tych domów i ogrodów została uszkodzona, a nad brzegiem jeziora Dauphin w kanadyjskiej prowincji Manitoba 12 domków uległo praktycznie całkowitemu zniszczeniu. Wysokość fali lodowej, jeśli można to tak nazwać, w niektórych obszarach osiągała nawet 6 metrów. Cała sytuacja rozwijająca się dość powoli, ale bardzo destrukcyjna w skutkach, trwała raptem 15 minut. Pomimo pozornej nieszkodliwości tego zjawiska, mieszkańcy nie mogli przeciwstawić się lodowemu tsunami, mogli je zaś tylko obserwować. Naoczni świadkowie porównują dźwięki wytwarzane przez ogromną ilość lodu do dźwięku pociągu lub dużej ilości wybijanych bez przerwy okien. Zjawisko lodowej fali ma miejsce, gdy warunki pogodowe pozwalają lodowi bardzo szybko wytworzyć się na granicy lądu i wody, a silny wiatr ułatwia mu potem pokonanie siły tarcia ziemi. Trudno wytłumaczyć to prościej. Pewne jest natomiast, że natura wciąż potrafi nas zaskakiwać. Burza piaskowa. Każdy, kto chociaż raz widział to zjawisko na żywo, może z pewnością powiedzieć, że to niesamowicie piękny i jednocześnie przerażający widok. Ogromna ściana małych cząstek ziemi i piasku sunie w waszą stronę i pochłania wszystko dookoła. Burza piaskowa często występuje w cieplejszych miesiącach, w regionach pustynnych i półpustynnych. Oprócz samej burzy piaskowej, w niektórych przypadkach pył z pustyni może utrzymywać się w atmosferze przez długi czas i dotrzeć niemal do każdego miejsca na świecie w postaci chmury pyłu. Burze piaskowe mogą przenosić nawet całe wydmy i naprawdę ogromne ilości pyłu, dzięki czemu czoło takiej burzy wygląda jak gęsta i gruba ściana o wysokości nawet do pół kilometra. Wiele burz piaskowych powstaje na Saharze, szczególnie w okolicach dorzecza Bodel. Zjawisko to można też zaobserwować na wszystkich innych kontynentach, poza Antarktydą. Od 1932 do 1936 roku na prerii w Stanach Zjednoczonych zarejestrowano serię katastrofalnych burz piaskowych spowodowanych przez czynniki antropogeniczne i naturalne. Burzę tę nazwano kotłem pyłowym. Kocioł przyczynił się do ucieczki mieszkańców z Teksasu, Oklahomy i okolicznych Wielkich Równin. Do 1940 roku przeszło 2,5 miliona Amerykanów zostało zmuszonych do opuszczenia swoich domów.
Wcześniej, bo już w 1933 roku prezydent Roosevelt wdrożył program ochrony gleb i przywrócenia równowagi ekologicznej, aby chronić ludzi, ale jednocześnie naturę. Zjawisko podobne do kotła pyłowego w niemal niezmienionej formie powtórzyło się 30 lat później w ZSRR. Rozwijając tam niezamieszkane jeszcze obszary w Kazachstanie, nie wzięto niestety pod uwagę negatywnych doświadczeń amerykańskich. Burze piaskowe co roku zabijają. Tylko w 2008 roku w Mongolii w efekcie tego zjawiska zginęło aż 46 osób. Nie lekceważcie więc potęgi natury. Spieniony brzeg. W przeciwieństwie do poprzedniego zjawiska to jest zupełnie nieszkodliwe, ale jednocześnie tak rzadkie, że na pewno każdy z nas chciałby je zobaczyć na żywo choć raz. Oglądając zdjęcia można pomyśleć, że ktoś urządził sobie w morzu wielką kąpiel z pianą. Mieszkańcy porównują tę pianę do tej, która pojawia się na wierzchu cappuccino, dlatego określenie cappuccino z wybrzeża szybko się przyjęło. To naturalne zjawisko zaobserwowano w różnych częściach świata, ale głównie na półkuli południowej, w Australii i Afryce Południowej. Tak więc w 2007 roku w Sydney ocean zalał pianą 50 kilometrów wybrzeża. Piany było tyle, że pokrywała ona ulice, a nawet zalewała całe domy. Wszystko działo się tak szybko, że ludzie nie zdążyli pomyśleć, dlaczego znaleźli się cali w pianie, od stóp do głów. Zjawisko to wzbudziło powszechny zachwyt, a niektórzy godzinami brodzili w pianie. Jest jednak i mniej przyjemna strona tej sytuacji. Zdaniem naukowców czynnikiem powodującym powstawanie piany może być utrzymujące się na wysokim poziomie zanieczyszczenie mórz. Mówiąc dokładniej, piana morska powstaje wtedy, gdy zaistnieje kombinacja kilku czynników jednocześnie. Wystarczająco duża ilość śmieci i glonów, odpowiednia temperatura, silny wiatr i woda morska. Badacze w swoich osądach często są jednak wiarygodni mniej więcej tak, jak prognoza pogody na przyszłą zimę, więc my raczej im nie wierzymy i wciąż uważamy cappuccino z wybrzeża za naturalne zjawisko. To wszystko na dziś. Jeśli widzieliście jakieś niezwykłe zjawiska na żywo, koniecznie musicie polubić i udostępnić to wideo, a potem opisać swoją historię w komentarzu. Do zobaczenia!